W mojej głowie pusta przestrzeń pełna niedociągnięć. Usta pełne westchnień, chwalić się mogę brakiem osiągnięć. Mam pierdolnik w czaszce, kitram zioło w szafce, by móc odlecieć jak kiedyś na huśtawce. O czym mam nawijać? O życiu chłopaka, który nie ma co wspominać. Wszystko pozapominał, jak się często chwiał i odbijał. Teraz mam co robić, porównania jak Homer, nie trzeba się modlić. Shorty mam Moncler, rozdaję karty jak w blackjacku. Nieraz brakowało czeku, gdy nawijam, grzmi, moje motto brzmi. Ciągle coś wymyślę, czasem coś wykminię, teraz non stop piję i kminię melodię. Źle to robi na wątrobę, lecz dobrze na głowę. Ciągle coś wymyślę, czasem coś wykminię, teraz non stop piję i kminię melodię. Źle to robi na wątrobę, lecz dobrze na głowę. Upadłem nieraz i nieraz jeszcze upadnę, nie mogę tego określić inaczej niż wulgarne. Dla mnie jest to ważne, bo zabijam troski chwilą, kiedy piszę teksty. Robię głupie gesty, myślę o pierdołach, a nie o dołach, w których się znalazłem, lecz szybko wypełzłem. Jak lecę do nieba, szybko spadam na ziemię. Kiedyś wyjściem była strzelba, teraz non stop się śmieję. Znalazłem się w kantorze, wymieniłem niepotrzebne, pochowałem noże. Starałem się bezboleśnie, zamieniłem to na dragi. Koszt wynosi moje zdrowie, śmieszą mnie Pauliego gagi. Ciągle coś wymyślę, czasem coś wykminię, dzisiaj już nie piję, celebruję dobre chwile, w domu już nie gniję, zaraz lecę na chile. Ciągle coś wymyślę, czasem coś wykminię, dzisiaj już nie piję, celebruję dobre chwile, w domu już nie gniję, zaraz lecę na chile, yo!